Witam wszystkie osoby, które dotrwały do tego momentu i zapraszam na odcinek drugi. W tej misji skacząc wychodzimy coraz wyżej. Należy uważać na spadające kamienie i na bandę terrorystów, którzy są uzbrojeni, niebezpieczni i szaleni. Ale jak już mówiłem wcześniej, z bronią, którą posiadamy, nie powinni nam sprawiać wielkiego problemu. Powoli, taktycznie i do przodu. Dokładnie obserwować przyzwyczajenie naszych wrogów. I hop, i siup, pif paf i ratatata. Tutaj mi się udało fuksem odskoczyć. Szybko się położyłem. Ten gościu z lewej strony na mnie nie skoczył, więc mi się udało. Tutaj na moście należy upadać, aby nie wpaść w ten ogień. O, i zdobyłem nowe życie. Tutaj rozwalę sobie tą maszynę. Nie opłaca mi się iść na razie do przodu. Ok, i skaczemy dalej. Tutaj jest troszeczkę trudniej, ale dałem sobie radę. Uaktywnię sobie to działko, żeby je rozwalić. Tutaj przez cały czas będą nam wyskakiwać terroryści, więc nie ma co tutaj rozwalać. Idziemy do przodu. Trzeba uważać. Ok, tutaj powoli. Najpierw rozwalę sobie jednego nurka. Później sobie wskoczę po eskę. Dodatkowe punkty zawsze się przydadzą. Wszystkich sobie tutaj porozwalam. Ok, uaktywniło mi się działko. Uciekamy. Drugi nurek się na razie nie chce wynurzyć. No to skaczemy teraz do góry. Czekamy, aż się wynurzy. Ok, teraz możemy go wyszczelić. Albo dobra, niech sobie tam siedzi. Ok, coraz wyżej i coraz wyżej. I tak sobie skaczę i skaczę. Rozwalam sobie terrorystów i przeskakuję z miejsca na miejsce, byle wyżej. I tutaj rozpoczyna się trzecia walka. Tutaj liczy się zwinność i opanowanie. Do tego trzeba mieć fuksa i wszystko będzie dobrze. Zajmę się najpierw jedną stroną, a później drugą i na samym końcu środeczek, który okazuje się bezbronny. Tylko kwestią czasu jest, zanim go wezmę i wykończę. Super efekty specjalne i koniec rundy trzeciej. Runda czwarta, baza druga. Tutaj podobnie jak w bazie pierwszej trzeba rozwalać kryształy, które są tutaj o wiele lepiej chronione.
Ale Bill Razer jest bardzo dobrze wyszkolonym komandosem, więc nie ma się czego bać. Jest opanowany i doświadczony. Spoko, rozwaliłem ostatnie oko i idziemy do przodu. Tutaj taktyka często przeze mnie używana, czyli kładziemy się i od czasu do czasu podnosimy się, strzelając ile wlezie. Powtórka z rozrywki, sejwik i do przodu. Tutaj na początku rozwalę sobie działko, które do nas nawala. A, dostałem życie. I powoli, powoli rozwalę sobie pozostałe dwa kryształy. Otworzy mi się drzwi, idziemy do przodu. Nic dodać, nic ująć, byle do przodu. Tutaj jest drobne utrudnienie, ponieważ trzeba skakać i strzelać, aby zniszczyć ten kryształ. I dotarliśmy do ostatniej bramy. Zatem powtórka z rozrywki, trzeba się położyć, od czasu do czasu wstawać i nawalać aż do bólu. Po pięknych i efektownych wybuchach idziemy do przodu, aby zmierzyć się z następnym bossem. Tutaj trzeba strzelać jak najwięcej się da, jak najwięcej rozwalić. I trzeba być bardzo ostrożnym, żeby nie oberwać. Po zniszczeniu wszystkich kryształów pokazują nam się, nie wiem co to jest, chyba kosmici. Do smoka podobnym to nie jest. Trzeba tutaj uważać na te kropelki, które za nami podążają i nawalać aż do skutku. Jest jak zawsze efektywny koniec. No nic, dziękuję za uwagę, łapki do góry i zapraszam na następny odcinek.